Siemanko! Dzisiaj z okazji Halloween jedziemy do sklepu poszukać fajnych strojów na Halloween. Dodatkowo akcja będzie wyglądała tak, że zamiast zbierać cukierki, będziemy je rozdawać, przy czym robić też psikusy. Także widzimy się w sklepie.
Maski.
Maseczki.
Wiedźma. Wygląda jak ja. Jak rano wstaję.
Trzy razy nie.
Ja bym cię widział w tym, że się w tym przebrała.
No niestety, kochani, w Pepco nic nie znaleźliśmy, ale lecimy dalej, nie poddajemy się i na pewno coś znajdziemy.
Nic nie ma.
Właśnie kupiliśmy cukierki.
Tutaj mamy specjalne halloweenowe, które straszą.
Dokładnie, ja tu mam moje ulubione zozole. Także no myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, a my lecimy dalej.
Tak. Przysypujemy cukierki do kosza, moje ulubione krówki.
Przypał.
Co się stało?
Przy, przy, przypał, przypał był.
Co się stało?
No pan przyszedł i wziął cukierka. Zobaczcie, czy wziął pan cukierka.
Ale jakiś taki nieuśmiechnięty.
Nieuśmiechnięty chyba, nie?
Chcieliśmy umilić komuś dzień.
Tak.
Żeby po prostu szef.
Może to był szef właśnie.
Siemano, kochani, teraz jesteśmy pod Action i będziemy tutaj szukać jakichś strojów, także...
Mamy nadzieję, że znajdziemy jakieś perełki. Wzięłabym. Fajne.
No ale słodki Mikołajk. No, nie podoba się chyba, co?
Kochani, ze względu, iż nigdzie nie ma nic halloweenowego, to stwierdziliśmy, że zrobimy coś takiego, że powaliły nam się święta i przebieramy się wszyscy za Mikołaje. Także patrzcie, do dyspozycji e, mamy komplety, że to by było idealne.
Te okulary są świetne.
Co mówisz, Alaga?
Te okulary są...
No okulary są genialne.
A weź przymierz.
No jak?
A weźmiemy to, może będziemy ze sobą fitować.
Mm.
To.
Merry Christmas.
Jakieś kolczyki.
No, takich jeszcze nie widziałam. Widziałam ciebie, Łukasz, w tych.
<laughs> Co ja? No. Ej, zobacz, to fajne skarpetki. Dobra, bierzemy te skarpety w takim razie.
Właśnie ubieram swoje rzeczy, które kupiłam. Niestety wykupili nam wszystkie stroje, więc musimy zamienić się w Mikołajki i będziemy dzisiaj robić dobry uczynek, rozdawać cukierki.
Mamy tu maskę. Zadanie polega na tym, że dziewczyny będą mówić e, cukierek pięć złotych albo psikus. Jak e, osoba wybierze psikusa, to wtedy się przebieram za tą maskę i, i ra, straszę. Lecimy.
Siema! Mamy zadanie, cukierek albo psikus. E, co?
Warunek jest taki, że dajecie pięć złotych, a my wam dajemy e, cukierka, chyba że wolicie psikusa.
Albo wybieracie psikusa.
Psikus? Psikus?
Chyba się nie przestraszyły, więc trzeba lecieć dalej.
Zgłodniałam już, nie? O!
Hejka!
Siemka.
Siemka.
Nie mam
Za nami ochroniarz, nic nie zrobisz. Jesteśmy wyjebali.
Idziemy, <laughs> ja go przestraszę teraz wyjebie. Idziemy do Nate'a.
Nie chcę jakiś Ej, nie zgubisz ochroniarza. Ładują się do windy, do windy, do windy. Do windy.
Idziemy?
To idziemy do windy. Ucieczka przed ochroniarzem.
Machaj.
Tu prawo, po lewej, na tym. Ej, chodźcie, pozbieramy te cukierki.
Ty nam dajesz pięć złotych, my dajemy ci cukierka. Chyba że wolisz psikusa.
Co? A ten piesek z tyłu coś za tobą? Z tobą?
Cukierek albo psikus.
Ej, to są te same chyba.
Nie.
Tak.
Tak, same, tak.
Tak. Każdy poznaje.
Nie.
Tak, te z
Ale...
Ale co?
cukierkami.
Nie!
Nie.
Nie gadaliśmy z nimi.
Gadaliśmy z wami?
Nie.
Okej.
Ej, czyli chowasz piesek?
Eee,
To jak?
to jak?
To jak? Psikus?
Psikus. Psikus?
A kto, kto to jest z wami? On przyszedł?
Kto to jest?
A ja ją zrazu właśnie.
Możecie sobie wziąć oczywiście cukierka.
Proszę. Jezus, nie mam drobniaków, więc...
Czyli psikus?
No to psikus.
Psikus? Czyli psikus?
No nie mam opcji innej.
A to, to jest twój chłopak?
Nie! Dobra, dziękujemy i
Dziękujemy bardzo. Poczęstuj cukierkiem.
Poczęstuj się oczywiście.
poczęstuj się. O matko, dzięki bardzo.
Tam Halloween.
<laughs>
Polsza. <laughs> To, to ja z Ukrainy.
Tak, tak.
Pozdrawiamy. A to, to pani Mo?
Pozdrawiamy. A, a...
Oj, Boże! Ja zlakałam.
Przepraszamy.
Oj, taki straszny.
Tak.
Siemano, możemy was zająć chwilę?
Siema.
Sprawa wygląda tak. Cukierek albo psikus. Wy nam dajecie pięć złotych, a my w zamian dajemy wam cukierka. Chyba że wolicie samego psikusa.
Ale do psikusa jest cukierek.
Ej.
Tak.
Tak, dostaniecie i tak cukierka.
Dokładnie.
A przelewem można?
No nie bardzo.
Nie
Nie
Nie,
bardzo.
bardzo.
nie, ale możecie wybrać opcję psikusa, bo i tak dostaniecie
To może psikus?
Bo i tak dostaniecie cukierka.
cukierka.
To może psikus.
Bo i tak dostaniecie.
Dobra, proszę.
Poczęstujcie się.
Proszę.
Dzięki wielkie.
I tak, tak, siemano, słuchajcie, mamy taką akcję. Cukierek albo psikus. My dajemy wam cukierka, ale wy dajecie nam pięć złotych, no chyba że wybieracie psikusa.
Tak, opcja psikusa.
Ale do psikusa jest cukierek.
Tak.
A ja mam pięć złotych chyba.
A może psikusa, co?
A może
Może wybierzecie
A może
psikusa?
psikusa, bo dostaniecie wtedy i tak cukierki.
psikusa?
No dobra, to psikus, psikus.
Tak, bo wtedy i tak... Dobra, psikus.
Dobra,
Psikus?
Poczęstujcie się.
Możecie brać cukierka.
Okej, cukierek dla was.